No siema, tęskniliście? Ja też nie. Nowa edycja Onki zbliża się wielkimi krokami i mamy wam coraz więcej do pokazania. Na przykład ustawienia. Jakie są, każdy widzi. Tu poklikasz, tam coś zniknie albo się pojawi. Życie na getcie to istna sielanka. Tutaj grilla zrobisz na ośce, tam ktoś cię z zaskoczenia ostrzela. Dobrze, że gra nie generuje zapachu spalenizny, a jeżeli ją czujesz, to lepiej szybko wyłącz komputer albo biegnij sprawdzić, co się dzieje w kuchni. A, no i czat odświeżyliśmy. Taka ciekawostka. Społeczeństwo wymaga od ciebie, abyś dbał o ich zdrowie i bezpieczeństwo, a ty chciałbyś po prostu popijać kawkę i zjadać pączki. Nie ma tak łatwo. LSPD do roboty. Przyjrzyjmy się teraz nowej odsłonie speedometra. Jest piękny, it's beautiful. Spójrz tylko na te ikonki drzwi, pasów, silnika czy świateł. Gdzie mi z tą łapą? Kto prowadzi, ten ma władzę nad radiem. Mundurowi zbyt często gubili swoje radiowozy, narażając w ten sposób budżet miasta na niemałe straty, dlatego zamontowaliśmy im GPS-y. Chyba przydałaby się teraz aplikacja Znajdź swojego dzielnicowego. I jeszcze taki bajer w postaci ikonki na mapie, która zmienia się w zależności od sygnałów świetlnych. Nowa edycja serwera ON, nowa whitelista, sprawdźcie sami, jak się zmieniamy. A już w następnym devlogu zupełnie nowy car dealer. Dzwonek, subik i tak dalej. Do usłyszenia.
Oh shit. Here we go again.